Cześć, jestem Bart Staszewski, jestem aktywistą L G B T. Część z Was może mnie znać z moich akcji społecznych albo z Face'a. W dwa tysiące siedemnastym roku zrobiłem film Artykuł osiemnasty, a rok później zorganizowałem pierwszy Marsz Równości w Lublinie. Ostatnią moją głośną akcją są zdjęcia, jakie robię w strefach wolnych od L G B T. Prowadzę też Face'a, na którym poruszam tematy, które uważam za ważne. Polski YouTube jest zdominowany przez treści prawicowe, bardzo wiele jest tutaj osób, które głoszą swoje homofobiczne brednie i które często mijają się z prawdą, jeśli chodzi o L G B T. Chcę wyjść temu naprzeciw, no i po to jest ten kanał, żeby komentować, odpierać zarzuty i rozwiewać kłamstwa prawicowej szczujni, przedstawiać perspektywę osób L G B T. Z tej perspektywy będę też komentował to, co się dzieje w polskiej polityce. Czasami pewnie wyjdę poza kwestię L G B T, ale to będzie raczej temat dominujący, bo polscy politycy co chwila popisują się swoimi wstecznymi poglądami, atakując osoby L G B T. Swoją propagandę sieje też telewizja publiczna i mnóstwo prawicowych kanałów i telewizji internetowych, którzy wykorzystują każdą okazję, żeby dowalić tak zwanym pedałom. Nie jest łatwo wysłuchiwać tych wszystkich bzdur na temat L G B T, które codziennie słyszymy. Nawet jak się ogląda, jak się nie ogląda telewizji, to i tak e, ma się tego dość, ja tego mam dosyć. Czasami mm, myślę o tym, żeby stąd wyjechać i może w końcu to zrobię, ale na razie staram się nie poddawać i po prostu działam. Coraz więcej osób nas akceptuje i publicznie pokazuje, że nas wspiera. Jeszcze kilka lat temu to było nie do pomyślenia. W Polsce było kilka marszy równości, teraz jest prawie trzydzieści i nie tylko w Warszawie czy w Krakowie, ale także w takich miastach jak Koszalin albo Zielona Góra. Tamci straszą nami społeczeństwo, ale coraz mniej ludzi to kupuje. Mamy dostęp do zachodniej kultury, do mediów, oglądamy seriale na Netflixie, H B O. Nikt nam już nie wmówi, że mamy wrócić do szaf, że mamy w nich siedzieć, się nie obnosić.
No przykro mi, ale będziemy.
Dziś jest więcej informacji i łatwiej młodym osobom zrozumieć, kim, kim są i że nie ma nic złego w byciu osobą L G B T. Kiedy ja byłem młodszy, to było z tym trochę albo dużo gorzej. Chowałem się w Lublinie i przez większość czasu byłem takim zahukanym dzieciakiem, zamkniętym w sobie introwertykiem, e, wkurzonym na świat. Miałem chyba czternaście lat, jak zrozumiałem, że jestem gejem. E, nie miałem z kim pogadać, a w telewizji z takich jak ja robiono sobie jaja. Jedyny przekaz, jaki był, to dziwacznie poprzybierani faceci na Paradzie Równości w Warszawie. Tak było w T V P i w T V N. Tak wyglądały kiedyś stacje telewizyjne. Mówiłem sobie, że nie jestem taki, że jestem inny. Zacząłem myśleć, że może jestem wybrany przez Boga do czegoś większego, więc powinienem zostać księdzem.
No ale na szczęście to mi y, przeszło. No ale wszedłem w kolejną fazę, że skoro nie jestem tacy jak ci geje albo te drag queens z Parady Równości, to muszę z tym, z tym czymś walczyć. I wtedy zacząłem etap fascynacji nacjonalizmem. Chodziłem do siłowni K jeden w Lublinie. Tam swoją drogą poznałem Mariana Kowalskiego, a to już jest zupełnie inna e, historia. Szybko mi przeszły moje fascynacje. Zacząłem rozumieć, że nie ma nic złego w byciu gejem, w kochaniu, w byciu kochanym. Miałem wtedy osiemnaście lat e, i pozbyłem się wielu dziwacznych kompleksów i emocji, jak się zakochałem. Przez długi czas faceci w rurkach wywoływali we mnie złość. To minęło, po prostu okazało się, że mam wiele rzeczy nieprzepracowanych i dziwne stereotypy w głowie, że facet jest niemęski, gdy... I tutaj jakaś dziwna wyliczanka. Po jakimś czasie uznałem, że zamiast narzekać, jak jest źle w kwestiach L G B T w Polsce, że coś można zrobić inaczej, to mogę po prostu zakasać rękawy i działać.
No, nic prostszego.
Zgłosiłem się do Miłość nie wyklucza, to był chyba rok dwa tysiące trzynasty i zacząłem z nimi walczyć o Polskę, w której każdy może czuć się bezpiecznie. Myślałem, że organizacje L G B T to mają mnóstwo kasy, tylko że nie potrafią jej wydawać. No okazało się, że jest zupełnie inaczej, że w skali Polski działa może kilkaset osób, które nie mają kasy. Czasem posta- na takie podstawowe kwestie jak lokal czy komputer. I wszystko jest albo prawie wszystko robione po godzinach w czasie wolnym. I te miliony monet od Sorosa, jakoś ich nie ma. Ja ciągle czekam na ten przelew i jakoś go nie mogę się go doczekać. Potem długo zastanawiałem się nad tym, czy jako filmowiec mogę dodać coś, coś od siebie dla społeczności L G B T, mojej społeczności. I wtedy wyrósł właśnie ten pomysł filmu Artykuł osiemnasty. Chcieliśmy pokazać, że walka o związki partnerskie małżeństwa ma długą historię. Chcieliśmy pokazać też pary, które wyjechały za granicę i tam wzięły ślub. Żyją normalnym życiem, a nawet wychowują dzieci i jakoś świat się nie zawalił. Jeśli chcecie obejrzeć ten film swoją drogą, to zachęcam Was, możecie to zrobić na YouTubie, link jest w opisie do filmiku. Wracając, po filmie usłyszałem, że w moim rodzinnym mieście jest grupa, która chce organizować Marsz Równości. Uznałem, że to trochę taki mój patriotyczny obowiązek, że to, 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 to miasto, to, to cała przeszłość, którą tak zamknąłem za sobą, nagle mogę coś dla niej zrobić. Mam na myśli dla tego miasta i dla tych ludzi, którzy tam mieszkają. Dołączyłem do tej grupy i wkrótce później organizowałem Marsz Równości. Niestety nie bez przeszkód, bo prezydent zakazał nam marszu. Marsz y, próbowali później zakłócić chuligani, którzy rzucali w nas kamieniami, ale przeszliśmy i się nie poddaliśmy. Jeszcze gorzej było rok później w Białymstoku. Tam też przeszliśmy przez miasto, mimo kamieni, petard, e, butelek, które nas rzucali.
Ale to też była część naszej historii. Dzisiaj uważam, że aktywizm y, dla mnie to po prostu działania na rzecz jakiegoś dobra wspólnego. Po prostu cholernie mi się nie podoba to, co się dzieje w Polsce, co robią z nami politycy, Kościół, media i mam ochotę o tym głośno mówić. Jeśli ciekawi was, co mam do powiedzenia, albo wkurzam was niemiłosiernie, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał na YouTubie.